Witajcie, kochani. Chciałbym dzisiaj powiedzieć, opowiedzieć dwie historie związane z pewnymi trudnościami, jakie wiążą się z czytaniem Słowa Bożego, z czytaniem Pisma Świętego, aby pomóc niektórym z Was rozpocząć taką piękną przygodę związaną z czytaniem właśnie tego Słowa. I wielu z nas może się to wydawać, że to jest słowo, które mogą czytać tylko ludzie specjalnie wy, wykształceni, ludzie, którzy skończyli teologię, ludzie, którzy mają odpowiednie narzędzia, poznali pewne rzeczy, rozumieją, mają, potrafią coś zrozumieć więcej, po prostu zdobyli do tego wykształcenie. Ale chcę wam powiedzieć, że Jezusa słuchali prości rybacy. I wielu prostych ludzi, ludzi nawet chorych, ułomnych, do nich też dociera Słowo Boże, do nich też dociera przesłanie Jezusa. I jest taka stara historia, która ponoć jest autentyczna i miała miejsce w Stanach Zjednoczonych. Historia o Hildzie. Historia działa się w latach gdzieś tysiąc osiemset którymś i dotyczy pewnej starszej, chorej kobiety, która przyjeżdżała zawsze na nabożeństwa i po każdym z nabożeństw mówiła do pastora: pastorze, dziękuję ci za to słowo. To słowo, kiedy go słuchałem, odświeżyło moje kości, to słowo natch- natchnęło mnie ponownie nadzieją, to słowo sprawiło, że czuję się dobrze i czuję się, że Bóg jest blisko. To słowo mnie oczyszcza. I pewnego dnia ten pastor sobie pomyślał, jak ta prosta kobieta, która może nawet nie umie czytać i pisać, jak to jest, że po każdym nabożeństwie do niego przychodzi i mu mówi takie komplementy. Czy ona w ogóle naprawdę to rozumie? I postanowił ją odwiedzić. I kiedy się wybrał, ona mieszkała, dosyć, była dosyć, jej mieszkanie było oddalone dosyć daleko od tego kościoła. Przyjechał, to było na fajnym górzystym terenie, gdzie płynął ładny strumyczek. Nie zastał jej w domu, ale ona mu często opowiadała, że kiedy nie ma jej w domu, to jest właśnie nad tym strumykiem. I kiedy podszedł do niej i zobaczył, że tam jest, ona prała ubrania w tym górskim strumyku i podchodzi i mówi: Hildo, powiedz mi, jak to jest, że po każdym nabożeństwie podchodzisz i mówisz te wszystkie piękne rzeczy, jak działa w tobie przesłanie, które głoszę, jak działa w tobie Słowo Boże, a ja mam takie wrażenie, że ty wielu z tych rzeczy nie rozumiesz. I Hilda z taką zadumą, z oczami pełnymi miłości spojrzała na tego pastora i powiedziała: widzi pastor, biorąc te ubranie, trzymam je zanurzone w wodzie i to ubranie też nie wie, jak z nim jest, ale kiedy je wyciągnę z tego potoku, ono jest czyste, pachnące, odświeżone, wygląda jak nowe. I tak właśnie ze Słowem Bożym, którego słucham. I ta prosta historia uzmysławia mi, że Boże Słowo dotyka tych, którzy go też nie rozumieją. To nie chodzi o to, żeby nie dążyć do zrozumienia, bo powinniśmy do tego dążyć, ale Boże Słowo ma moc samo w sobie. Słowo jest duchem i kiedy go słuchamy, coś w nas tam głęboko się dzieje. Coś niesamowitego, coś, co Pan Bóg zaplanował dla człowieka. Bo to, co Bóg stwarza, jest dobre, bo to, co Bóg daje, jest dobre dla każdego z nas. Nie może być tylko dobre dla mnie, a już dla ciebie nie będzie, bo coś dobre jest, oznacza, że jest dobre i dla ciebie, i dla mnie.
Jest po prostu dobre. I tak jest ze Słowem Bożym. Jest jeszcze taka jedna fajna historia, dotyczy znanego pisarza Voltaire'a, który pewnego dnia zapytany przez jednego z dziennikarzy, co myśli o Piśmie Świętym, odpowiedział, a pewnego dnia nikt tego słowa nie będzie czytał. Pewnego dnia to słowo znajdzie się w muzeum na półce i będzie zapomniane. Wiecie, ten człowiek zdobył wielką sławę, napisał ileś książek, które cieszyły się uznaniem, zdobył dużą fortunę, miał swoje prasy drukarskie, na których mógł drukować nie tylko książki, ale i gazety. I po iluś tam latach okazało się, że to o nim niewielu ludzi pamięta, a na jego prasach drukarskich Pismo Święte, Słowo Boże, Biblia była drukowana w tysięcznych nakładach. Bóg ma poczucie humoru i chcę wam powiedzieć, że Słowo jest nienaruszone. Że może dzisiaj dopiero będziesz zaczynał czytać to Słowo i nie musisz patrzeć, że ktoś, mo- mogą go czytać tylko ludzie odpowiednio wykształceni, bo ty możesz go zaczą- zacząć czytać. To nie pastor, to nie ksiądz, ponieważ e, mimo to, że ktoś może mieć przygotowanie teologiczne, wcale nie musi tego słowa dobrze rozumieć, ponieważ teologia też pewne rzeczy zakłóca. Teologia też narzuca pewnego rodzaju okulary, przez które spostrzegamy to słowo. Czasami bycie prostym człowiekiem, prostym rybakiem, który chce posłuchać i ma otwarte serce, znaczy dla Boga więcej niż super przygotowanie teologiczne. Więc nie martw się tym. Zacznij to robić, zacznij czytać każdego dnia. Zacz... Chcę ci jeszcze powiedzieć, drogi przyjacielu, że Pismo Święte, Biblia to książka, którą czytasz w obecności jej autora. I to już jest w ogóle fenomenalne, że tak naprawdę możesz go prosić o wyjaśnienie. Możesz prosić, by otworzył twój umysł. Jezus, kiedy przebywał z uczniami, kiedy z nimi chodził, tłumaczył im pewne rzeczy, oni ich wcale na początku nie rozumieli. Był, był taki moment, że kiedy się z nimi przeprawiał, otworzył ich umysły, a oni dopiero zrozumieli to, co on do nich mówi. I często jest tak, że możemy czytać to słowo i ono będzie dla nas zwykłą historią. Ciężko nam będzie wyciągnąć pewne lekcje z tego. Ale w momencie, kiedy to robimy, kiedy w tym trwamy, kiedy się nie poddajemy, Bóg otwiera nasze umysły, ponieważ to jest książka, którą czytamy w obecności jej autora. I to jest niesamowite. Dziękuję wam za dzisiaj. Do zobaczenia.